Brygada spocznij. Brygada baczność.
Na czas służby dla naszej ojczyzny przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Bóg, który powołał was do służby naszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie. Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako żołnierze w trudnej służbie dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać nawet życie. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Rozkaz okolicznościowy dowódcy dziewiątej Brygady Kawalerii Pancernej odczyta major Mirosław Pakuła.
Żołnierze, do waszych żołnierze, weźcie teraz Boże błogosławieństwo. Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad tobą i niech ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku tobie i niech da ci swój święty pokój. Amen.
Brygada spocznij. Brygada baczność.
Rozkaz dowódcy jednostki wojskowej dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt numer trzydzieści sześć z dnia trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyróżnienia żołnierzy z okazji złożenia przysięgi wojskowej.
Brygada spocznij.
Żołnierze, służba wojskowa niesie za sobą wielką odpowiedzialność wobec państwa i narodu. W dniu dzisiejszym, składając przysięgę na sztandar, przyjęliście na siebie wszystkie zobowiązania z tym związane. Dzisiejszy dzień jest dla Was dniem szczególnym. Składając przysięgę na sztandar wojskowy, potwierdziliście swoją gotowość do wypełniania konstytucyjnego obowiązku obrońcy niepodległości i granic naszej ojczyzny. W imieniu własnym, dowództwa i kadry brygady składam Wam serdeczne żołnierskie podziękowania i wyróżniam. Urlopem krótkoterminowym cztery dni i listem gratulacji. Szeregowy Czekalski Arkadiusz, szeregowy Chorodyłowski Kamil, szeregowy Franczak Marcin, szeregowy Łukowiec Radosław, szeregowy Talarek Leszek.
Brygada baczność.
Rozkaz podpisał dowódca pułkownik dyplomowany Zbigniew Domański.
Brygada spocznij.
Wręczenie wyróżnień dla żołnierzy odbędzie się po zakończeniu uroczystości o godzinie dwunastej w sali krawieckiej brygady mieszczącej się w budynku Domu Żołnierskiego, gdzie serdecznie zapraszamy rodziców wyróżnionych żołnierzy.
Szanowni Państwo, drodzy goście, żołnierze. Spotykamy się dzisiaj w dniu szczególnie uroczystym, jakim jest dla żołnierza przysięga wojskowa. Z tej okazji witam serdecznie na naszej uroczystej zbiórce rodziców i najbliższych żołnierzy składających przysięgę. Żołnierze, Dzisiejsza uroczystość jest dla Was szczególnie doniosłym wydarzeniem. Przed chwilą bowiem na sztandary dziewiątej Brygady Kawalerii Pancernej i szesnastego Pomorskiego Pułku Artylerii złożyliście uroczystą przysięgę na wierność Ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej. Ślubowaliście pełną gotowość obrony jej granic, wolności i pokojowego rozwoju. Przysięga jest ważnym, osobistym aktem zobowiązującym do rzetelnego i sumiennego wypełniania patriotycznego obowiązku służby ojczyźnie. Jej tradycja sięga ślubowania rycerskiego. Składali ją rycerze Piastów i Jagiellonów, a dzisiaj w obecności swoich najbliższych, przełożonych i kolegów złożyliście ją wy, najmłodsi żołnierze naszej jednostki. Jest to najważniejszy i przełomowy moment w życiu każdego żołnierza. Od tej chwili jesteście spadkobiercami wspaniałych tradycji, które dziedziczą nasze jednostki. Waszym obowiązkiem jest ich kontynuowanie i wzbogacanie o nowe treści. Musicie być godnymi miana żołnierza dziewiątej Brygady Kawalerii Pancernej imieniem Króla Stefana Batorego i szesnastego Pułku Artylerii. Służba wojskowa nie wymaga na szczęście dziś krwi ani poświęcenia życia na polu walki, ale zaangażowania w czasie codziennego szkolenia w koszarach i na poligonach. Gotowości do wykonania każdego zadania czasu pokoju. Bo mądrością każdej armii nie jest wojnę wygrywać, ale do niej nie dopuszczać. Wierzę głęboko, że mistrzostwo opanujecie swoje wojskowe rzemiosło, że w dalszej służbie będziecie wzorowo spełniać swoją patriotyczną powinność. Szanowni rodzice, gratuluję wam synów i zwracam się do was z prośbą o częste kontakty z ich przełożonymi. Wzajemne zrozumienie, poznanie się będzie służyło nawiązaniu ścisłej więzi oraz wspólnemu rozwiązywaniu różnorodnych problemów, które mogą zaistnieć w trakcie służby wojskowej. Jeszcze raz po żołniersku składam wam, drodzy rodzice, słowa serdecznego podziękowania. Żołnierze, z okazji złożenia przysięgi składam wam w imieniu własnym dowództw i kadry jednostek podziękowanie za dotychczasowy wysiłek w szkoleniu oraz życzę sukcesów w dalszej służbie i pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję.
Panie pułkowniku, pano, panowie oficer, oficerowie, chorążowie, podoficerowie, szanowni goście, koledzy żołnierze. Występując w imieniu żołnierzy przystępujących w dniu dzisiejszym do uroczystej przysięgi wojskowej, pragnę podziękować panu pułkownikowi oraz całej kadrze zawodowej zaangażowanej w dotychczasowy proces naszego szkolenia. Za trud, wysiłek, okazywaną nam życzliwość i zrozumienie oraz za zapewnienie nam właściwych warunków odbywania służby. Służba wojskowa w dziewiątej Brygadzie Pancernej jest dla nas nie tylko zaszczytną powinnością i obowiązkiem, ale także wielką szkołą życia. W czasie miesięcznego pobytu w koszarach i na placach ćwiczeń mieliśmy okazję doznać wielu wspaniałych przeżyć i nowych doświadczeń. Panie pułkowniku i koledzy, dzisiejsza nasza przysięga jest nie tylko wyrazem patriotycznego obowiązku, ale również pełnego oddania i zaangażowania dla sprawy ojczyzny. Dlatego myślę, że z obowiązków służbowych, jakie będą stawiali przed nami przełożeni, będziemy wywiązywali się dobrze. Większość z nas jest dumna z tego, że jest żołnierzem dziewiątej Brygady Kawalerii Pancernej imienia Króla Stefanego, Stefana Batorego w Braniewie. Kochani rodzice, przypatrzcie się swoim synom stojącym tu w szyku i bądźcie z nich dumni, gdyż włożyli wiele trudu i wylali dużo żołnierskiego potu, aby móc dostąpić zaszczytu, jakim jest dla żołnierza przysięga wojskowa. Korzystając z okazji, życzę panu pułkownikowi, kadrze zawodowej oraz żołnierzom służby zasadniczej dalszych sukcesów, zadowolenia ze służby, dobrego zdrowia oraz żołnierskiego szczęścia. Dziękuję.
Brygada, baczność! Na ramię, broń! Na nogi, broń! Brygada, spocznij! Brygada, baczność! Do defilady. Ugrupowanie marszowe. Kierunek prawo, maszerować. Brygada, spocznij!
Brygady są wysoce zadowalające. Żołnierzom odbywającym służbę wojskową w dziewiątej Brygadzie Kawalerii Pancernej zapewniono w miarę posiadanych możliwości dobre warunki zakwaterowania i wyżywienia. Dzień szkoleniowy jednostek składa się z jednej nocy szkolenia systemowego. W czasie wolnym od pracy żołnierze mają zapewniony czas na odpoczynek i regenerację dzięki zajęciom w intensywnym szkoleniu. Mają do dyspozycji kino, bibliotekę oświatową, dwie hale sportowe i klub żołnierza. Wychodząc na przepustkę stałą, żołnierze na terenie garnizonu Braniewo mogą korzystać z istniejącej bazy kulturalnej miasta.
Bliskość atrakcyjnych pod względem walorów krajoznawczych miejscowości Frombork, Malbork i Miasto sprawia, że żołnierzom organizowane są wycieczki. System przepustkowy w jednostkach jest tak zorganizowany, aby każdy żołnierz raz w miesiącu miał możliwość odwiedzenia rodzinki najbliższych. Każdemu żołnierzowi przysługuje urlop wypoczynkowy w wymiarze dwunastu dni, jak również każdy żołnierz ma
Brygada. Baczność. Na ramię. Broń. Prezentuj. Broń. Brygada na prawo. Patrz. Kompania honorowa. Baczność. Kompania honorowa odmaszerować.
Brygada baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Brygada spocznij! Brygada baczność! Na ramię, broń! Prezentuj, broń! Brygada na lewo, patrz! Brygada baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Brygada spocznij! Brygada baczność! Brygada spocznij! Brygada baczność! Pod oddziałami do rejonów zakwaterowania odmaszerować. Brygada spocznij!
Dziękujemy za przybycie i życzymy Państwu miłego pobytu w jednostce.